<laughs> Musisz przyznać, że jak tatuś zrobi dzióbek, to nie ma chuja we wsi.
Co prawda, to prawda, że na twój dzióbek nie ma bata. Jest zajebisty.
I tylko w głębi duszy, jak ząb z dawna ćmiący, lękam się tej wariackiej sztafety pokoleń. Mój ojciec przecież też tak zmagał się przed wyjściem i na mnie się ten obłęd pewnie nie zakończy.
Życie. Tylko o małżeństwo dbać trzeba. Pielęgnować jak ogród.
Co jest najbardziej znane Chopina?
Chopina, Polonez As-dur, etiuda rewolucyjna.
Ale taki najbardziej, że od razu już wiadomo.
To etiuda rewolucyjna.
Podobno napisał to dla jakiejś dupy.
Dla dupy to nie rewolucyjna chyba.
Ciekawe, czy popuściła mu szpary.
I co zrobiła?
No, czy ją zapiął, gwint zerwał.
To ja lecę, śpieszę się, lecę.
Gdzie ty się śpieszysz, tato, kurwa?
No bo kurwa, ja śpieszę się do domu.
Ale to do domu się śpieszysz, kurwa.
No niby kurwa racja.
Co ci się stało?
Przypieprzyłem się w skrzynkę.
Ja, zajebiście.